Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was na kanale. Mówiłem, że nagram szybciutko filmik, jak znajdzie się <clears throat> poszukiwany listem gończym poseł, były minister, były wiceminister sprawiedliwości Marcin Romanowski. No i wygląda na to, że się znalazł. Otóż znalazł się prawdopodobnie na Węgrzech, tak przynajmniej twierdzi jego adwokat Bartosz Lewandowski. Rząd Węgier uwzględnił wniosek posła Marcina Romanowskiego i udzielił mu ochrony międzynarodowej na podstawie ustawy, ustawy o prawie do azylu. Bartosz Lewandowski, mecenas, obrońca, adwokat pana Romanowskiego, przedstawił tutaj całe pismo, dlaczego ten azyl został udzielony. Na przykład <clears throat> doktor Marcin Romanowski zwrócił się do organów węgierskich o ochronę w związku z politycznie motywowanymi działaniami ze strony służb i prokuratury w Polsce, co skutkowało między innymi bezprawnym pozbawieniem go wolności i naruszeniem prawa międzynarodowego. No, trudno z tym dyskutować. Rzeczywiście nawet niektórzy prawnicy twierdzą, że to pozbawienie wolności Romanowskiego, ze względu na to, że wówczas posiadał immunitet, było bezprawne. Dodatkowo przyczyną udzielenia ochrony była bezpośrednia ingerencja i wpływ polityków obecnej większości rządzącej w Polsce na prowadzone śledztwo, co wykazano dokumentami będącymi w posiadaniu posła Romanowskiego. No, co rusz słyszymy z telewizji wypowiedzi polityków mówiące już de facto o panu Romanowskim jako herszcie z grupy zorganizowanej, grupy przestępczej. Ba, wypowiadają się w ten sposób prokuratorzy, sędziowie z justycji i tak dalej. Jak wskazano we wniosku, w celu rozpoczęcia kampanii ścigania oponentów politycznych w Polsce w styczniu bezprawnie przejęto prokuraturę krajową. No w sumie bezprawnie, jeżeli patrząc na literę prawa, to bezprawnie. No ale my dobrze wiemy, że obecnie rządzący stosują prawo tak, jak je rozumieją, a czasami nawet je łamią, no, do czego przyznał się sam premier oraz minister sprawiedliwości oraz pani prokurator Wrzosek, która stwierdziła, że to nie jest czas, żeby trzymać się ściśle litery prawa. No i generalnie Romanowski we wniosku wskazał, że nie może liczyć na sprawiedliwy proces w Polsce z uwagi na polityczne zaangażowanie części sędziów popierających jawnie obecną władzę, ministra sprawiedliwości i tak dalej. Trudno się z nim nie zgodzić. No, ja od dawna twierdzę, że u nas sędziowie są na telefon, sędziowie są politycznie motywowani, zarówno ci z justycji, jak i ci, którzy byli tak zwanymi sędziami Ziobry.
Generalnie Romanowski dostał azyl polityczny na Węgrzech. Czy... Znaczy to jest pewien game changer, muszę powiedzieć. Troszeczkę ten bajzel, który u nas się dzieje, wypłynie na zewnątrz. Nie wiem, czy to jest dobrze dla Polski. Na pewno wydaje mi się, że to nie jest dobrze dla PiSu, dlatego że jednak to będzie taki argument cały czas. Już zresztą go słyszałem przed chwilą w telewizji. Sędzia Szmydt uciekł na Białoruś, a Romanowski na Węgry. Że PiS równa się Rosja, putiniści i tak dalej, co jest totalną bzdurą oczywiście. No ale taka narracja już jest obecna. Co można, jak powinno generalnie, co najważniejszego inaczej, powinno wybrzmieć z tej sytuacji? Wiecie co, ja się zastanawiałem, uważałem, że to jest wielki błąd, że Romanowski nie zrobił się męczennikiem i nie zgłosił się do więzienia, do aresztu, ale teraz zacząłem się zastanawiać w sumie, jeżeli rzeczywiście uświadomimy sobie, że w tej chwili nie mamy już demokratycznego państwa w Polsce, no to jego postępowanie wydaje się być racjonalne. A czy nie mamy demokratycznego państwa w Polsce, to znaczy jakie mamy państwo w Polsce? Słuchajcie, hmm, przeczytam wam fragmenty wypowiedzi jednego z autorytetów prawniczych, który wypowiada się, wypowiadał się na temat takiego, można powiedzieć, ustroju zwanego autorytaryzmem. Czy w Polsce można mówić o autorytaryzmie? Jakie mamy elementy tego systemu? Cytuję autorytet, który przytoczę na końcu, kto to jest, no bo tutaj generalnie to jest dosyć istotne, a nie chciałbym, żebyście byli wrogo nastawieni do tego, co czytam. Cytuję. W Polsce mamy już kilka elementów tego systemu. Pierwszy i chyba najważniejszy to zaangażowanie mediów publicznych po stronie tylko i wyłącznie jednej strony. Dość aktywnie wspieranie jednej strony sporu politycznego, czyli rządzących. No, mamy to. Tak samo jak mieliśmy zapisu, telewizję polską Kurskiego, obecnie mamy czystą wodę, hmm, która jest generalnie telewizją rządzącą, telewizją Tuska. Media publiczne, cytuję dalej, które powinny służyć wszystkim, stają się instrumentem władzy. W zasadzie w Polsce już nawet nie trzeba tego udowodniać, udowadniać. Drugi element, ja czytam fragmenty tutaj, to wsparcie ze strony innych mediów dla obozu rządzącego. Tutaj na przykład wtedy za czasów PiSu można było mówić o telewizji Republika, prawda? Teraz można mówić na przykład, że T V N wspiera rząd bardzo mocno. To jest właściwie telewizja rządowa, chyba nawet bardziej zajadła w niszczeniu opozycji dzisiejszej niż telewizja państwowa, chociaż chyba nie, na równi działają.
Jest to wsparcie, które w dużej mierze jest pośrednio finansowane przez państwo, a mianowicie poprzez reklamy, patronaty, które są udzielane przez spółki Skarbu Państwa i tym podobne. Uważam, że z tym jest związane kolejne zagrożenie dla demokracji. Kolejna kwestia to wykorzystywanie środków publicznych dla celów politycznych. Przykładów dostarczają konferencje czy wystąpienia polityków większości rządzącej w trakcie na przykład, tu można powiedzieć, wtedy pisowcy występowali w trakcie kampanii, wspierając się funduszami z Funduszu Sprawiedliwości. Teraz w trakcie kampanii występuje na przykład pan Trzaskowski, ale te fundusze to są partyjne, no bo kampanii oficjalnie nie ma. Wiecie, on jest na etacie jako <laughs> prezydent Warszawy. Generalnie środki publiczne nadal są trwonione na działalność polityczną. Trzeba też pamiętać o procesie związanym, cytuję tego prawnika, z podporządkowywaniem władzy różnych instytucji, zwłaszcza prokuratury, a także dążeniem do podporządkowania sobie sądów. Za PiSu to było zdecydowanie, no teraz jest jeszcze bardziej zdecydowanie. Prokuratura według niektórych prawników, konstytucjonalistów, jest obecna prokuratura jest prokuraturą nielegalną. Generalnie podporządkowywanie sobie sądów, no widzimy to, nieuznawanie niektórych wyroków niektórych sędziów, niektórych izb, nieuznawanie w ogóle uważane za niebyły, że nie ma tematu pod tytułem Trybunał Konstytucyjny, wybiórcze traktowanie wyroków sądowych, dyskryminowanie sędziów, którzy byli mianowani przez prezydenta Dudę w poprzedniej kadencji i tak dalej, i tak dalej. Ma to zmierzać, cytuję, cytuję dalej tego prawnika, w dużej mierze zmierza do dwóch zjawisk. Po pierwsze do osiągnięcia stanu tak zwanego dyskryminacyjnego legalizmu, czyli podejmowania intensywnych działań prawnych w stosunku do przeciwników politycznych. No teraz to się dzieje na wielkiej K, tak? A swoistej pobłażliwości bądź ignorowania czy zapominania o krzywdach, przewinieniach i różnych czynach nagannych popełnianych przez zwolenników władzy. No, immunity nie zostały zdjęte różnym ludziom Koalicji Obywatelskiej, różnym aferzystom Koalicji Obywatelskiej, również takim, na których do niedawna jeszcze ciążyły zarzuty, a na niektórych do tej pory ciążą zarzuty, prawda? Ale tutaj immunitet to rzecz święta. Dlaczego ten dyskryminacyjny legalizm jest tak ważny? Ponieważ on pokazuje, że można stać się ofiarą państwa. W tych wszystkich działaniach, pisze ten prawnik, mówi ten prawnik, nie tylko chodzi o uciszanie krytyków władzy, ale też o tworzenie atmosfery nieodpowiedzialności, w której władza, nawet kiedy popełnia błędy, nie ponosi za nie odpowiedzialności prawnej, nie wspominając o odpowiedzialności politycznej.
Z tym także wiąże się marginalizowanie roli parlamentu. No, teraz widzimy marginalizowanie roli parlamentu, chociażby dlatego, że decyduje o wszystkim jeden człowiek, Donald Tusk. Podejmuje jakieś uchwały. Jeszcze niedawno to parlament podejmował uchwały. Dzisiaj uchwałę dotyczącą Sądu Najwyższego i tego, jak rozwiązać sprawę z P K W, z Państwową Komisją Wyborczą, zdaje się podjął rząd, a nawet nie, nie Sejm. Po co to wszystko? Mówi tenże prawnik. Wszystko po to, aby osiągnąć stałą przewagę konkurencyjną, która zostanie zrealizowana w wyborach. Wybory zostaną przeprowadzone w taki sposób, aby właśnie z tych wszystkich przewag skorzystać, z przewagi medialnej, infrastrukturalnej, finansowej nad konkurentami. Możemy się spodziewać, że cały aparat władzy zostanie wykorzystany tak, jak był wykorzystany w kontekście wyborów prezydenckich, czyli aby zagwarantować zwycięstwo i przedłużenie władzy dotychczas rządzących. Chodzi o przesuwanie granic tego, co dopuszczalne, ale także przesuwanie zagarniania coraz większych obszarów władzy po to, aby zapewnić i doprowadzić do zwycięstwa wyborczego, ale zwycięstwa, które jest poprzedzone nierównym startem. Bo to jest zwycięstwo, pisze dalej ten prawnik, w którym jedna drużyna będzie grała pełnym składem, a druga będzie miała tylko ośmiu zawodników. Być może będzie miała wybitnych napastników, jeszcze lepszych bramkarzy. Być może jeszcze lepiej będzie skoordynowana, być może wtedy udaje się wygrać, ale w normalnych warunkach demokratycznych nie na tym powinna polegać walka o głosy. Nie na tym powinna polegać walka o demokrację. Ostatnie próby, a właściwie skuteczne próby pozbawienia chociażby PiSu funduszy na kampanię, to jest, zdaje się, właśnie coś takiego, o czym tutaj przed chwilą wam przeczytałem. To jest umożliwianie sobie zwycięstwa poprzez wyeliminowanie zawodników drużyny przeciwnej, uniemożliwienie im treningu, jeżeli już mówimy tutaj o piłce nożnej. Generalnie według tego prawnika w Polsce mamy autorytaryzm. Ten prawnik to jest, zgadliście pewnie niektórzy, doktor Adam Bodnar, obecny minister sprawiedliwości. A to są fragmenty, to, to co wam przeczytałem przed chwilą, to są fragmenty jego wykładu pod tytułem Polska to już kraj konkurencyjnego autorytaryzmu. Wykład Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara w Klubie Staromiejskim. A teraz, żeby tak uporządkować to, no tutaj się wszystko zgadzało. Oczywiście to się dotyczyło rządów PiSu, natomiast czy rząd Platformy się czymś różni od rządów PiSu? No oczywiście się różni. Rząd Platformów jest, Platformy jest jeszcze bardziej autorytarny, dlatego że rząd PiSu naginał prawo, zmieniał rzeczywistość ustawami, przepychał kolanem różne rozwiązania prawne, jednak nadal działał w, gdzieś w ramach prawa, co przyznają nawet Szanowani prawnicy. Wszystko na papierze się zgadzało. Jeżeli były jakieś zastrzeżenia, to natury moralnej albo coś takiego. Natomiast obecny rząd jawnie twierdzi, że to prawo będzie łamał, łamie i będzie łamał, bo tak trzeba. Mamy demokrację walczącą. Prokurator, tuba propagandowa być może kolejnego ministra sprawiedliwości, czyli Giertycha, pani Wrzosek mówi, że to nie jest czas na trzymanie się ścisłej litery prawa w wywiadzie telewizyjnym. Minister sprawiedliwości mówi, że będziemy stosować prawo tak, jak je rozumiemy, albo nie należy być tutaj ściśle legalistycznie podchodzić do zagadnień prawnych. To wszystko oznacza, że przestaliśmy być państwem prawa. Jak autorytaryzm natomiast wygląda w, w definicji, w skrócie wam przytoczę. Autorytaryzm, system rządów, w którym realna władza skupiona jest w rękach dyktatora, hunty bądź pojedynczej partii lub wąskiej grupy osób wyjętych spod społecznej kontroli, przy jednoczesnym zachowaniu fasady rządów demokratycznych. Autorytaryzm opiera się na silnej roli władzy wykonawczej. <clears throat> Przepraszam, u nas w tej chwili można powiedzieć, że tą władzą wykonawczą jest Donald Tusk, no bo rząd po prostu to, co powie, to oni robią. Podporządkowującej sobie władzę ustawodawczą, która bezwolnie zatwierdza jej decyzje. No przy obecnej większości tak jest. W odróżnieniu od totalitaryzmu autorytaryzm nie dąży do całkowitej kontroli społeczeństwa i nie ingeruje w życie osobiste obywateli. Ta władza już ingeruje w życie osobiste obywateli, chociażby w sprawach religijnych stara się już ingerować, albo w sprawach kulturalnych czy społecznych, jeżeli chodzi na przykład o wychowanie dzieci, prawda? Bo tu jest napisane, że ten rząd pozostawia obywatelom swobodę aktywności i samostanowienia w wielu kwestiach, między innymi ekonomicznych, społecznych, religijnych i kulturalnych. Ten obecny rząd już to łamie. Jest nawet bardziej autorytarny niż definicja przewiduje. Rządy autorytarne powstają najczęściej w wyniku niewydolności systemu demokratycznego. No, według Koalicji Obywatelskiej właśnie ten system był nie, niewydolny. Wprowadzane są często w ramach zamachu stanu, choć nie jest to regułą, jako rządy silnej ręki, mające naprawić sytuację wewnętrzną państwa. Pamiętacie, musimy być jak jedna pięść, demokracja walcząca. To są słowa polityków Koalicji Obywatelskiej, przede wszystkim Donalda Tuska. Rządzący opierają swoją władzę na rozwiniętym aparacie przymusu. Wojsko, policja, służby specjalne oraz biurokracji, na przykład cenzura. To jest bardzo ciekawe. Ostatnie dni jest cała, można powiedzieć, kampania polityków Koalicji Obywatelskiej sugerująca konieczność wprowadzenia zmian w prawie dotyczącym chociażby mediów społecznościowych. Ze względu na zagrożenie rosyjskimi trollami będą chcieli cenzurować to, co dociera do uszu potencjalnych wyborców.
Rządy autorytarne cechuje przede wszystkim pragmatyzm, nie zaś ściśle określona ideologia. Wszelkie decyzje podejmuje silna władza wykonawcza, natomiast ubezwłasnowolniony parlament nie ma możliwości postawienia się wobec niej w opozycji. Autorytaryzm nie likwiduje jednak instytucji demokratycznych, pozostawiając je pod warunkiem ich pełnego posłuszeństwa względem rządzących, co tyczy się zarówno parlamentu, jak i samorządu. Tutaj za czasów obecnej rządzących koalicjantów i samego Donalda Tuska, rząd po prostu, jeżeli instytucja jakaś mu się nie podporządkowywuje, to rząd ją ignoruje, a knuje po to, żeby tą instytucję zlikwidować. Mam tutaj na myśli chociażby Trybunał Konstytucyjny bądź niektóre izby Sądu Najwyższego. No więc tak, skoro Romanowski spierdzielił na Węgry, bo zrozumiał to, że żyjemy w kraju autorytarnym, który jest w ustroju autorytarnym, który jest bez wątpienia ustrojem, w którym nie można liczyć na prawdziwą sprawiedliwość społeczną, polityczną i sądową i tak dalej, no to jego postępowanie jest zrozumiałe. I wiecie co? Rzeczywiście trzeba teraz używać takiej narracji. Oczywiście nie wszyscy, niektórzy są ślepi, niektórzy są wyznawcami Donalda Tuska, a jego akolitami, ale musimy spojrzeć prawdzie prosto w oczy. Żyjemy w kraju autorytarnym. To jest reżim autorytarny. I ten reżim będzie coraz ostrzejszy i coraz mocniej będzie wchodził z butami w nasze życie. Ja już nie mówię o straconych szansach rozwojowych Polski i o innych rzeczach. Mówię o tym, że będzie zaczynał się zamordyzm, będą coraz bardziej ograniczone prawa obywatelskie pod płaszczykiem walki z systemem pisowskim albo z czymś takim. Będziemy straszeni przez rząd różnymi rzeczami i będziemy stawać się społeczeństwem mentalnie podobnym do społeczeństwa sowieckiego. Społeczeństwem, któremu już jest wszystko jedno, a oni tam wiedzą lepiej, to nic nie da. I tak już jest w tej chwili. Dlaczego po różnych wypowiedziach Tuska o tym, że będą łamać prawo, o różnych decyzjach Tuska, które uderzają w ustrój demokratyczny i w wolność obywateli, nie ma ludzi na ulicach? A partie, przywódcy partii opozycyjnych jedyne co robią, to piszą oburzając, oburzone, pełne oburzenia posty na Twitterze. Dlatego, że jednak mentalność chłopa pańszczyźnianego, mentalność sowiecka jest dość powszechna wśród obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. A poza tym większość ludzi, no niestety to debile. No. Prawda jest taka, że w tej chwili, no to Naprawdę zaczynam uważać, zaczynam myśleć, że jeżeli by na przykład w nadchodzących wyborach prezydenckich wygrał pan Nawrocki, zdaje się, albo inny kandydat niż Trzaskowski, to władza te wybory ukręci w ten czy inny sposób. Albo uzna, że ich nie było, no bo ludzie zostali zwiedzeni przez ruskich troli, tak jak w Rumunii. W tej chwili jest taka kampania, mówię, polityków Koalicji Obywatelskiej. Albo w ogóle do tych wyborów nie dopuści, no bo akurat nie można, no bo instytucje państwa nie działają tak jak trzeba i wybory trzeba odroczyć, a prezydenta zdejmie się uchwałą rządu. Pozbawi się go władzy. Żyjemy w kraju autorytarnym i ci wszyscy, którzy w tej chwili łamią prawo, powinni za to zapłacić i nie zapłacić, nie wiem, karą pozbawienia czy ograniczenia wolności, powinni zapłacić najwyższą cenę przewidzianą przez prawo. Dlatego prawo trzeba będzie zmienić. Jestem przeciwnikiem kary śmierci, gdyż nie uważam, żeby sędziowie, jacy obecnie są, byli władni do tego, ku temu, żeby wyroki śmierci wydawać. Natomiast trzeba będzie to w jakiś sposób zorganizować, ponieważ to, co w tej chwili obserwujemy, to jest zamach na wolność obywatelską, na bezpieczeństwo Polski, na system, na ustrój naszego kraju. I powiem wam tak, ja nie mam nic przeciwko innym ustrojom, oczywiście znacie mnie, uważam, że demokracja to lipa. Natomiast warunek jest taki, że tą głową państwa autorytarnego, jeżeli ona ma mieć sens, musi być osoba, dla której najważniejszy jest interes Rzeczpospolitej, a nie interes Unii Europejskiej bądź Niemiec. Trzymajcie się, na razie, cześć.